Dzień dobry. Trochę się pochwalę na początek. Od kwietnia ubiegłego roku jestem posiadaczem strony internetowej. Przez niecały rok nawtykałem tam mnóstwo rzeczy. Felietony, piosenki, fotografie, recenzje, nawet niby radiowe audycje. Dorobiłem się też licznych subskrybentów, przyjaciół, komentatorów, również wrogów bardzo groźnych, którzy mnie mieszają z błotem. Na YouTubie pojawiło się wiele moich utworów wrzucanych przez internautów. W sumie wciągnąłem się. Lubię ten nastrój swobody panujący w internetowych społecznościach. Nawet jeżeli w pewnej części pojawia się chamstwo, denerwująca głupota, okropne maniery, traktuję to jako przykry, ale konieczny margines wolności. Zdaję sobie też sprawę z zagrożeń wynikających z niekontrolowanego dostępu do tematów trudnych, zwłaszcza dla młodzieży. Ale przy wszystkich tych zastrzeżeniach internet to nieskrępowana przepisami przestrzeń prywatnej wolności. Bardzo ludziom potrzebna i bardzo potrzebna Polsce. Mieszkamy bowiem w kraju spętanym przez biurokrację, w dużym stopniu odziedziczoną po komunie. Mentalność władz każdego szczebla określają przede wszystkim ograniczenia, zakazy, nakazy, ostrzeżenia, rygory, limity, koncesje, pozwolenia, szlabany, przepustki, setki, tysiące sposobów ograniczających wolność człowieka. Na to nakłada się brak wolnych mediów, w których można by w dowolny, niekontrolowany, nieocenzurowany sposób wykrzyczeć swój problem, opowiedzieć rodakom, co w komu w duszy gra, wyszydzić fałszywe wielkości, pokazać język, ogłosić ekscentryczny pomysł i powiedzieć ryzykowny żart. Opinię publiczną kształtują sitwy medialne, dbające jedynie o interesy swoich mocodawców. Internet przełamuje ten monopol mediów i urzędów. Pozwala każdemu człowiekowi wyartykułować prywatne emocje, racje, spostrzeżenia, nie licząc się z poprawnością polityczną ni z terrorem status quo. To jest bardzo ważna wartość dla społecznej psychiki, że można, że jest takie pole, na którym nikt ci nie zamknie gęby. I raptem dowiadujemy się, że nasz rozkoszny, niby liberalny rząd przygotowuje ustawowy rejestr stron i usług niedozwolonych, który ma za zadanie, cytat, chronić społeczeństwo przed treściami szkodliwymi społecznie. Koniec cytatu. A cóż to jest za horrendum? To jest dokładnie cenzura prewencyjna rodem z PRL-u. Komuchy przez pół wieku chronili nas przed szkodliwymi treściami. Musieliśmy ich wyrzucić.
Z tych stanowisk, z tych posad i z tego państwa, żebyśmy wreszcie odzyskali wolność. A wy, panowie ministrowie, teraz chcecie nam ograniczać wolność wypowiedzi? Wy w pierwszej kolejności chrońcie społeczeństwo przed aferzystami z waszych szeregów, przed nieudolnymi prokuratorami, jak ze sprawy Olewnika na przykład, niedołężnymi sądami, które nie są w stanie osądzić zbrodniarzy przez 20 lat. Chrońcie nas przed szpitalami wyrzucającymi pacjentów z łóżek, przed nieustannymi podwyżkami cen i podatków. Macie przed czym nas chronić. Macie przed czym chronić społeczeństwo, a nie przed internetem. Od internetu won. O!